Serdecznie witam pana prorektora, profesora doktora habilitowanego Andrzeja Kołodzieja i panią dziekan, profesor doktor habilitowaną nauk medycznych Bogumiłę Stoińską. Proszę Państwa, tu nie będzie żadnych akademijnych przemówień, chcę tylko zaznaczyć dla wszystkich studentów, przede wszystkim studentek, proszę Państwa, podnosimy standard kształcenia dla Was. To jest gołym okiem w tej chwili zauważalne, w jakich warunkach teraz możecie Państwo się kształcić. Chcę powiedzieć, że ta adaptacja, ten drugi etap, który zakończyliśmy praktycznie w tej chwili, kosztował nas trzy i pół miliona złotych, żebyście Państwo wiedzieli, jaki to wielki wydatek. A co się na to złożyło, to przeczytam. A to nie będzie długie, to są tylko cztery punkty. To jest adaptacja pomieszczeń przyziemia na potrzeby biblioteki. Do tego właśnie remontu pozyskano trzysta siedemdziesiąt osiem metrów kwadratowych powierzchni, na której, na której to składają się wypożyczalnia z czytelnią, trzy magazyny książek, pokój pracy indywidualnej dla wykładowców, zaplecze socjalne i sanitariaty. Bardzo ważne, bo tu zawsze sanitariatów brakowało. Ja mam sam obsesję, że kiedy chodzę po korytarzu, to zamykam te drzwi, bo siedzą panie, spożywają śniadanie, a tam obok są drzwi do nie najlepiej urządzonych sanitariatów. To myślę się zdecydowanie poprawia i się dalej będzie poprawiać. Dalej mamy remont i modernizację pomieszczeń po bibliotece na pierwszym piętrze, czyli piętro wyżej. Na powierzchni sto jedenaście metrów kwadratowych powstaną dwie sale dydaktyczne z dwoma szatniami. I tam będzie właśnie ta pracownia, która będzie naszym takim wizytówką, pracownia defibringu. Dalej, dobudowa zewnętrznego szybu windy dedykowanej przede wszystkim dla osób niepełnosprawnych. Ale oczywiście panie i panowie studenci mogą również korzystać z tego. Niekoniecznie tylko po to, żeby się zatrzymać między piętrami, ale żeby faktycznie pojechać na trzecią kondygnację z trzema tomami opasłymi książek wypożyczonymi w bibliotece. No i najważniejsze to myślę nasza perełka, czyli ta aula, która była siermiężna. W tej chwili oddajemy aulę w pełni odbudowaną, odnowioną, również Możecie popatrzeć, jest górne balkony są oddane, które będą służyć tutaj. I przede wszystkim wyposażona ta aula jest w najnowocześniejszy sprzęt multimedialny. Przed chwilą żeście panie mogły popatrzeć na kawałek filmu, który był w technice Full H D. Oczywiście w trzy D też będziemy mogli pokazywać projekcje. Mogę zapewnić, że w tej chwili już nie jesteście tutaj na Collegium Medicum gorsi niż na przykład w Collegium Mechanicum i w najnowszym naszym obiekcie, czyli w, ko-, w Kołach Zębatych.
Ale chciałabym przy tej okazji serdecznie podziękować władzom uczelni za to, że wreszcie Wydział Medyczny jako ostatni doczekał się remontu. Pamiętacie Państwo, jak ta szkoła skromnie i smutno wyglądała. Mieliśmy kilka, dwa lata temu drzwi otwarte i pani dyrektor z Ostrowa jednego liceum pyta się, dlaczego tu tak ciemno. Więc teraz nie tylko będzie czysto, świeżo, ładnie, ale również piękne będzie oświetlenie. Chciałabym studentów zachęcić, żebyście korzystali z biblioteki, jestem nią zachwycona i żebyście Państwo pamiętali o tym, że jest to nasza wspólna własność. Proszę wobec tego dbać jak o swoje najpiękniejsze auto lub najpiękniejszy mebel, który macie w domu.
Ale dzisiaj dzień dobry, dziękuję za zaproszenie. Wierzyłem w ten dzień, choć droga pod wiatr, że kiedyś o mnie dowie się New York, New York. Dziś spełnię mój sen. Już Broadway, Times Square, każdą ulicą wita mnie New York, New York. Zawsze się chciałem zbudzić w mieście, co nie śpi w noc. Żyć jak król, nie patrzeć w dół, na szczyt się wspiąć, na jeden mój znak, na jeden mój gest. W tym mieście stanie cały ruch, bo wie New York, że dla mnie dzisiaj jest sława, pieniądze, grzech i miasto to New York, New York. Chciałem serdecznie wszystkim się pokłonić. Dziękuję za zaproszenie, że mogę wziąć udział w waszym święcie. Bardzo dziękuję, naprawdę.
New York, New York. Zawsze się chciałem zbudzić w mieście, co nie śpi w noc. Żyć jak król, nie patrzeć w dół, na szczyt się wspiąć, na szczycie być, grać muzą król. Dziś spełnię mój sen, dziś zmienię mój los. Mam tyle siły, by neonów twoich blask zgasił mój głos. Czy chcesz dziś ze mną zmierzyć się? Mnie słychać lepiej niż twój śpiew.